Cześć, z tej strony Cezar Lit, witam Was ponownie u siebie. Dzisiaj mam dla Was odcinek, o który już prosiliście kilka razy, tak naprawdę prosiło o niego kilka osób. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o dreadach, z czym to się je, co za tym stoi, jaka jest tego historia. Po prostu postaram się Wam przybliżyć zagadnienie, bo pewnie też trochę z Was zastanawia się nad zrobieniem sobie dla siebie takiej fryzury. Zaczynajmy!
I and I born a living dread in a this ya town of the living dead.
Jeżeli mamy rozmawiać o dreadach, no to wypadałoby wiedzieć, czym te dredy są. Dredy tak naprawdę są to sfilcowane, poplątane kawałki włosa, układające się właśnie w taki, no nazwijmy to linę, kabanos, czy jak to tam ktoś określa. Spotkałem się niestety z taką opinią, która bardzo często jest podkreślana w środowisku Afroamerykanów, czyli po prostu czarnych, że dredy nie są to włosy, które powinni nosić biali ludzie. No i niestety guzik. Dredy jest to rodzaj włosów, które może nosić każdy człowiek, a dlatego, że dredy tak naprawdę robią się same. Jeżeli będziesz mył swoje włosy i nie będziesz ich czesał, to dredy samoistnie zrobią ci się na głowie. W średniowieczu, czy nawet wcześniej, dredy bardzo często nosili wikingowie, a już w ogóle, jeżeli byśmy chcieli się cofnąć bardziej do tyłu, no to pierwsze jakieś takie naprawdę mocne oznaki, gdzie możecie to zobaczyć namacalnie, to dredy były noszone między innymi w starożytnym Egipcie. Jednak nie bez powodu mówiłem tu o czarnych i białych. Niestety moje włosy, czyli włosy proste, tak jak i włosy większości białych, które też są proste, są dużo trudniejsze w obsłudze jako dredy. Najlepsze włosy do robienia dreadów są to włosy kręcone, albo po prostu włosy afroamerykańskie, czyli czarne. Takich raczej nie macie, bo myślę, że większość moich widzów jest biała, chyba że jest tutaj ktoś czarny, to ręka do góry. I tak naprawdę tylko 10% populacji białych, czy tam Europejczyków, nie ma problemów z dreadami. A jest to to 10%, które ma mocno kręcone włosy i najczęściej są to czarne włosy. Czyli po prostu kręcone włosy bardzo dobrze nadają się do dreadów, bo nie dzieje się coś takiego, co dzieje się u mnie tutaj na bokach. Ok, opowiedziałem Wam już co nieco o dreadach, ich pochodzeniu, opowiedziałem Wam też trochę o tym, jak kolor skóry i rodzaj Twoich włosów wpływa na to, jakie będą Twoje dredy, więc teraz możemy przejść po prostu do jakiejś inspiracji i po prostu pogadać sobie już o tych dreadach tak na luzie. Jeżeli chodzi o moją inspirację do zrobienia dreadów, no to niestety albo istety nie był to Young Multi. Muszę zdementować tę plotkę. Tak naprawdę u mnie tutaj zamysł zrobienia dreadów już w mojej głowie kiełkował około 1,5 roku temu. Pierwszy wpis gdzieś na stronie pojawił się około roku i tutaj macie ten wpis. Jeżeli jesteśmy już przy Multim, no to chciałem go zapytać o tą sprawę, no ale jak wiecie,
Brawura.
Przed kim ja miałem się popisywać? Jechałem sam, sam, sam.
więc nie było jak go za bardzo zapytać, bo no, chłopak jest chyba teraz zajęty, więc nie będę mu przeszkadzał, ale wydaje mi się, że jego włosy, jego dredy są to dredy dosztukowane, bo normalnie oczywiście, przykładowo moje dredy, są to dredy 100% naturalne, nie są tutaj dorzucane żadne inne włosy syntetyczne czy włosy naturalne czyjeś, ale niestety wydaje mi się, że w przypadku Multiego nie są to w 100% jego włosy, że są to dosztukowane włosy syntetyczne. Za bardzo troszeczkę się błyszczą, poza tym ma tych włosów bardzo dużo i są one dość długie. Kompletnie tego nie pochwalam.
No i co? Moim zdaniem tylko i wyłącznie dredy naturalne. Jeżeli chodzi o moją inspirację i to, co skłoniło mi do tego, żeby te dredy sobie zrobić, no to na pewno było to zaangażowanie się w jakiś sposób, uczestniczenie w kulturze reggae, czy w ogóle w jakimś tam jamajskim klimacie. Jaram się tym tak naprawdę wszystkim, co stamtąd pochodzi, muzyką, flow, ich stylem. No oprócz tej Jamajki, no to oczywiście przyczynili się do tego afroamerykańscy raperzy.
Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot.
Tak naprawdę najbardziej z tych wszystkich raperów to do gustu przypadły mi włosy chyba Offseta i Quavo, oczywiście Takeoffa również, ale nigdy nie będę mógł posiadać takich włosów, jakie posiada Takeoff, bo po prostu te jego warkocze to są jakieś wielkie tentakle.
Up early in the morning trapping. Trap, trap, you can get them how you asking.
Okej, jeżeli chodzi o moje robienie dreadów, no to tak naprawdę nie był to jakiś mocno specjalnie zaplanowany proces, bo tak naprawdę pojechałem tak jak co roku na Ostróda Reggae Festival, czyli po prostu byłem na festiwalu i te dredy zrobiło mi kilka w sumie trochę randomowych, trochę nierandomowych osób. Było to 7 osób, które robiło mi te dredy przez około 2 dni. Jeżeli chodzi o ilość dreadów, jaka mi wyszła, no to z tego mojego samuraja tutaj, z tego całego samuraja dreadów wyszło 23. Mam 23 dredy na głowie. Jeżeli chodzi o grubość, no to oczywiście można ją wybierać, ale bardzo trudno jest zrobić naprawdę cienkie dredy. Moje dredy mają grubość gdzieś tak mniej więcej. No niestety, żeby zrobić dredy, trzeba pozapuszczać włosy. Minimalna długość, żeby te dredy sobie zrobić, no tak naprawdę koło 25 cm. Jeżeli chodzi o mnie, no to długość moich włosów przed przystąpieniem do robienia dreadów to było około 35 cm. Trzeba też wziąć pod uwagę, że nie mam ich za dużo, no bo przecież mam fryzurę na samuraja i do tego dorąbane dredy. Wygląda to tak, że dzielimy sobie włosy na sekcje, tak jak możecie sobie u mnie zobaczyć takie kwadraty, czy tam powiedzmy prostokąty.
Co Cezary powiesz?
Nie no.
Co powiem, no że nie wiedziałem, że tak to się skończy.
No, sam do tego doprowadziłeś.
I te sekcje łapiemy razem, potem je sobie tapirujemy grzebieniem w ten sposób, zostaje taki rozpieprzony kawałek włosa, a następnie takim szydełkiem wbijamy te włosy do środka i wyciągamy, wbijamy i wyciągamy. No i tak to się robi.
Step by step to poszło, nie?
Bez kitu się dorwaliśmy do tej głowy.
I wy żeście odpuścili.
Dopadliście się, no.
No.
Mi w momencie kulminacyjnym dready robiły aż 4 osoby. Naprawdę, naprawdę było to już bolesne, kiedy z każdej strony czaszki ktoś cię po prostu ciągnie za skórę przy głowie.
Musimy im zaufać.
Zaufajcie mi.
No.
No tak, szkoda, że wcześniej tego nie nagrałeś.
Wiem, co mówię.
<laughs> Wcześniej było to
Pokaż jego dredy. Pokaż jego dredy.
Są po przejściu.
Okej, jest jeszcze jedna ważna rzecz, której nie poruszyłem. Koszty. Jakie są koszty zrobienia takich dreadów? No tak jak Wam mówiłem, w moim przypadku dredy były wykonane na festiwalu przez moich znajomych koleżków, świeżo poznanych znajomych i innych fajnych ludzi, więc nie kosztowało mnie to nic. W przypadku takim, jeżeli chcielibyście pójść do dreadmakera czy do jakiegoś salonu, no to tutaj te koszty to jest już czasami dość dużo. Może w przypadku Samuraja troszeczkę mniej, bo tutaj w Samuraju myślę, że można się zamknąć koło 400, jeżeli ktoś ma nie za dużo włosów, ale jeżeli ktoś ma bujne włosy i na całej głowie, no to taki zabieg może kosztować ponad 1000 zł, szczególnie jeżeli te włosy są długie, więc jest to dość kosztowny zabieg. Potem trzeba doliczyć do tego jeszcze poprawki, które też nie są tanie, więc no kosztuje to trochę pracy. Okej, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o dredy z mojej perspektywy, to co chciałem Wam przekazać. Teraz może tak na koniec podsumujemy sobie, jakie są plusy i minusy posiadania dreadów, no i czy w ogóle warto te dredy sobie robić. Zacznijmy od plusów. I tych plusów niestety jest zdecydowanie mniej. Na pewno plusem posiadania takiej fryzury jest to, że po prostu jesteśmy oryginalni, że w jakiś sposób no mało chyba ludzi na chwilę obecną posiada taką fryzurę. Pierwszym minusem jest to, że te dredy po prostu robi się długo i boleśnie. Drugim minusem jest to, że dredy dużo kosztują, bo tak jak zresztą Wam wspomniałem przed chwilą, potrafią kosztować nawet do 1000 zł. Trzeci minus jest taki, że trzeba je non-stop poprawiać, przez to są bardzo czasochłonne i zabierają Twój czas. Czwarty minus jest taki, że jeżeli jesteś białasem tak jak ja, no to dredy nie wyglądają u Ciebie jako murzynów i po prostu wychodzą Ci te małe białe włoski i nigdy nie będziesz miał ich w takim stanie jak czarni. Piąty minus to nasza piękna Polska, w której niestety jest jak w lesie i
W Polsce jak w lesie, kurwa. Nie, w Polsce jak w chlesie.
dredy przywołują na myśl skojarzenia tylko wiążące się z paleniem marihuany, czy no tak naprawdę chyba z tym, albo z byciem brudnym. No i tak naprawdę można by to rozszerzyć o problemy w szkole, problemy na uczelni, czy po prostu brak społecznej akceptacji tego typu fryzury. Ja ze swojej strony chciałbym jeszcze dodać Wam kilka słów tak na koniec od siebie, od serca, dla tych, którzy są zainteresowani tematem i dla tych, którzy chcieliby sobie takie dredy zrobić. Po pierwsze, jeżeli chcesz sobie zrobić dredy, przemyśl to dwa razy. Dlatego, że naprawdę to, co mówię tutaj związanego z poprawkami, z tym, ile musisz poświęcić na to czasu, tym, ile to wymaga wyrzeczeń, naprawdę, naprawdę jest to dużo pracy i jest to dodatkowa rzecz, którą musisz robić w swoim życiu. Dodatkowo, jeżeli chciałbyś mieć dredy, to włosy powinny mieć co najmniej 30 cm i nie dosztukowuj sobie do dupy włosów syntetycznych. Zrób to normalnie, zapuszczaj. Zapuść sobie dłużej nawet, rok, potrzymaj pół, ale żeby to były Twoje włosy. I jeszcze taka jedna bardzo, bardzo dobra rada dla tych, którzy już są w 100% pewni, że będą robili sobie te dredy. Zanim je sobie zrobicie, Miesiąc wcześniej, pół miesiąca, zacznijcie rzadziej myć głowę, żebyście przyzwyczaili swoją głowę do tego, że nie będziecie jej myli potem, jak zrobicie sobie te dredy, bo jeżeli teraz myjecie włosy codziennie, macie zamiar zrobić dredy, a potem macie zamiar ich nie myć 2 tygodnie.
To gwarantuję wam, że dostaniecie zajoba.
Okej, z mojej strony to chyba byłoby tyle. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego, jak robić dredy, czy w ogóle co do dreadów, to dajcie znać na dole w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Oczywiście nagrody za dobre filmiki przyjmuję w subach, więc subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też, że mam swojego Facebooka, Instagrama i Snapchata. Wszystko to na dole poniżej. Najwięcej chyba tak naprawdę wrzucam na Daily Insta i tam zapraszam, żebyście się udali, bo naprawdę czasami są tam ciekawe rzeczy. Ech, a miałem już kończyć ten program, no ale dobra, wróciłem właśnie w tym momencie z poprawek i tak jak widzicie, te włosy wyglądają już dużo lepiej. Nie ma tu tutaj po bokach tak mocno odstających tych kawałków włosów. Nie ma przynajmniej tego tyle, co było wcześniej. Jeszcze jedna taka rzecz na koniec ode mnie o dreadach. Jeżeli chodzi o tą fryzurę, to moim zdaniem w roku 2017-2018 ta fryzura wybuchnie i będzie naprawdę dużym trendem, więc pamiętajcie, kto Wam o tym powiedział pierwszy. Oprócz tego jeszcze chciałbym Wam dodać na koniec, że będę się z Wami widział na Sneakernessie, więc jeżeli ktoś chciałby przyjść w piątkę zbić ze mną albo po prostu pogadać, czy cokolwiek, to zapraszam na Sneakerness, 29 do 1 październik, Warszawa. Będę tam, możecie mnie tam łapać. Moi drodzy, trzymajcie się i pamiętajcie, keep it lit. Widzimy się w